Serwus widzowie, z tej strony Tosterownik, a w dzisiejszym odcinku będzie recenzja zestawu Lego Ninjago Dragon Rising, czyli z najnowszego serialu Lego. Zaczynajmy. Sam zestaw prezentuje się dość ładnie, co prawda jest mały i tych 40 zł, czy tam 45, uważam, że aż tak nie był wart, ale figurki naprawdę zachwycają. Tymi figurkami tak właściwie, tylko nimi zachęciłem się na ten zestaw. Do zestawu dostajemy takie dwa miecze. Dostajemy o takie dwa miecze, które można przyczepić do figurki lub na tył naszego mecha. Sam mech jest bardzo ładny, nie tylko pod względem ładności, no ale i też pod względem bawialnym lub nawet w postaci jakiejś wystawy. Można zrobić go, żeby na przykład usiadł sobie, żeby na przykład sobie usiadł lub można go zepsuć. Bardzo ładnie się trzyma, co prawda, ale zajmijmy się trochę tą kabiną. Kabina sama w sobie jest dość ładna. Kabina sama w sobie jest dość ładna. Ma otwierane oczywiście taki na wejście do tej kabiny. Ma dwie strzałki. O. Orientuj się. Nie będę strzelał, bo nie chcę zgubić i nie chcę zepsuć sobie kamery. No i oceńmy same figurki. Przyjrzyjmy się najpierw samym włosom. Tutaj dostaliśmy do tego zestawu tylko włosy Lloyda. Są ładne, jednak ładnie odwzorowany jest ten pasek i same włosy, też ten blond jest dość ładnie odwzorowany. Jest bardzo szczegółowo jednak dopracowany. Każdy tutaj pasek, nie wiem czy to widać tutaj, każdy tutaj jakiś nierówny włosek się tu znajdzie. Czapki mamy następujące. Taki kaptur, który jednak nie ma na nim za dużo, ale jednak dość ładny jest. Na pewno przyda się do innych zestawów.
Kolejny to jest kaptur Jaya. Jeśli dobrze jego imię pamiętam, to Jaya. Jest dość podobny do włosów jednak, ale jakiś też jednak dopasowany do włosów jest bardzo, ale jednak nie użyję go tylko jakbym chciał jakiegoś nowego ninja stworzyć. Psst, może będzie taki odcinek. I ostatnia to jest taka, jakby to są takie jakby, to jest jakby taka maska wilka jakiegoś, jakby takiego ich jakby szefa. I nie wiem, nie oglądałam tego serialu, nie wiem, czy to jest szef, czy kto tych jakby wilków. Wszystko jest oczywiście na licencji. No więc ładny jest. Same figurki prezentują się jeszcze ładniej. Tak. Jeszcze ładniej. Zacznijmy może na przykład od Lloyda, który jest bardzo dopasowany do swojego mecha. Bez maski wygląda tak, gdy się złości. Z swoją bandaną, nie wiem, czy to bandana, czy to taki jakby monitor, jak Iron Man, to wygląda tak. Ale już z swoją zamaskowaną twarzą wygląda może nawet i trochę jak Zane. Gdyby był biały, to bym uwierzył, że to jest Zane. Bardzo jest dopracowana ta figurka i bardzo ładna. Więc zaliczmy do naszej kolekcji pierwszą figurkę. Figurek jest oczywiście jeszcze więcej, bo 4 figurki w takiej cenie to naprawdę jest bardzo opłacalne. I właśnie zauważyłem, że te wilki to są ludzie. Zobaczcie sami. Nie wiem, czy to tutaj widać jakkolwiek. Jak tak patrzę na tą kamerę, to to dość źle wygląda. Bardzo zamazane jest to. Czekajcie. No niestety nie pokażę wam to, bo nie chce mi się załapać kamerka. Więc postawmy jeszcze te dwie figurki.
I jeszcze sam mech. Moja całkowita ocena zestawu to takie 8 na 10. Pa!